Pierwiastki będące gazami w temperaturze pokojowej. Mamy takich 11. 2 minuty. Gazem jest brom. Super początek. Przecież gazem jest co? Po kolei azot, tlen, chlor, hel, neon, krypton, radon. Jakie są jeszcze gazy szlachetne? Ksenon. No i git. Fosfor jest gazem? Nie jest gazem. Na pierwszym miejscu jest jakiś... Ale jaki tu jest alfabetycznie? Argon. Alfabetycznie. To jest podpowiedź. Czyli mamy coś między C a H, czyli na C jest jakiś pierwiastek D, E, F, fluor. Git. S, T, U, U, W, X, Y, Z. 40 sekund. Wymyślę to. T, U, W, na W może coś. Wodór! Woo! Yeah, mamy to. Komplecik.